Standard MPEG-2 jest nadal bardzo popularnym standardem wykorzystywanym do przygotowywania materiału dla DVD, pomimo tego, że MPEG-4 i wysoka rozdzielczość depczą po piętach. Dla tych, którzy chcą zasięgnąć ogólnych informacji na temat MPEG, polecam stronę Wikipedii, zaś dla bardziej dociekliwych polecam odwiedzenie niniejszej strony, której adres widnieje w moim pasku adresowym. My tymczasem przejdźmy do After Effectsa i po rozwinięciu menu Format zauważymy, że widnieją tutaj trzy pozycje związane z MPEG-2. Tak więc wszystkie trzy dotyczą tego samego kodeka, aczkolwiek w rozwinięciu opcji związanych z konkretnym formatem znajdziemy różne ustawienia i presety. Wybór odmiany formatu MPEG-2 powiązany jest po prostu z materiałem, nad którym aktualnie pracujemy. Przykładowo przygotowując animację dla menu DVD, możemy następnie wyrenderować materiał z uwzględnieniem formatu MPEG-2 DVD, mając pewność, iż bez problemu możemy go następnie zaimportować do Adobe Encore i nie musimy go transkodować podczas authoringu naszego DVD. W tym przypadku znajdziemy po prostu presety powiązane ze standardem PAL oraz NTSC. Jest tutaj również odmiana widescreen dla NTSC. Pomimo tego możemy wybrać przykładowo PAL, a następnie skorzystać z widescreen w Basic Video Settings. I tak, odmiana PAL i NTSC przewiduje po prostu zestaw ustawień, które są przeznaczone dla niskiej i średniej jakości obrazu. Tak więc wybór konkretnej odmiany związany jest głównie z wartościami, które znajdziemy w Bitrate Settings, czyli w przypadku średniej jakości zauważymy, że dysponujemy opcją zmiennej transmisji danych, zaś w przypadku niskiej jakości jest to stała transmisja danych. Pomimo tego możemy oczywiście wprowadzić modyfikacje w odniesieniu do konkretnego presetu. Po prostu eksperymentujemy, mając na uwadze jakość obrazu, jak i wielkość pliku wynikowego. Jeśli przykładowo dysponujemy materiałem wysokiej rozdzielczości, to w takim wypadku możemy skorzystać z MPEG-2 Blu-ray, gdzie znajdziemy presety powiązane ze standardem wysokiej rozdzielczości, jak i ich odmiany. Jeśli przejdziemy teraz do czystego formatu MPEG-2, zauważymy, iż dysponujemy tylko dwoma presetami, mianowicie PAL i NTSC. Większość opcji, która przewija się w tych trzech odmianach MPEG-2, po prostu widnieje w różnych konfiguracjach. Aczkolwiek jeśli chodzi o audio, zauważymy, że w odmianie Blu-ray dysponujemy tylko kodekiem PCM, podobnie jak w przypadku H264 Blu-ray, zaś w przypadku MPEG-2 i MPEG-2 DVD mamy możliwość wyboru dwóch kodeków audio, czyli MPEG lub PCM. I w zależności od tego wyboru wprowadzamy odpowiednie wartości. Tak więc po prostu eksperymentujemy.
Na końcu warto podkreślić, iż możemy dołączyć odpowiednie informacje w postaci metadanych do naszych plików, korzystając z rozwijanego menu i wybierając XMP Info, czyli uzupełniamy te strony oraz pola, które są wymagane. Następnie zatwierdzamy i możemy odczytać te informacje chociażby w programie Adobe Bridge.